Witaj! Skoro trafiłeś na tą stronę, to znaczy, że troszczysz się o zdrowie własne i bliskich. I bardzo dobrze. Nie ma nic lepszego niż szczery uśmiech bliskiej ci osoby. W dzisiejszych czasach dbanie o zdrowie stało się priorytetem. Szukasz coraz to nowszych metod leczenia, odżywiania się czy uzupełniania witamin w organizmie. Doskonale zdajesz sobie sprawę, że stosowanie antybiotyków, na które po pewnym czasie i tak się uodparniasz, syntetycznych witamin czy innych tego rodzaju leków zawierają w większości masę środków chemicznych. Ludzie z czasem pojęli, iż stosowanie naturalnych suplementów żywieniowych, nie zawierających żadnych środków chemicznych, jest perfekcyjnym uzupełnieniem codziennej dawki witamin. Warto zadać sobie pytanie, po co w ogóle powstało coś takiego jak suplementy diety? Otóż odpowiedzią trafiającą w samo sedno jest tabelka przedstawiona poniżej. Obrazuje ona zawartość składników mineralnych i witamin w miligramach na 100 gram produktu spożywczego. Weźmy za przykład ziemniaki. Zawartość wapnia w porównaniu roku 1985 z rokiem 2002 wynosi aż minus 78%, a magnezu minus 48%. Popatrzmy na zawartość witaminy B6 w bananach. Porównując te same lata, wynosi ona minus 95%. Jak tak dalej pójdzie, to owoce czy warzywa będziemy spożywali jedynie dla smaku, o ile będą go one w ogóle jeszcze miały. A wszystko to zawdzięczamy nawozom sztucznym, wyeksploatowanym glebom, transgenice. Zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego przykładowo pomidory przewożone na długich trasach w samochodach ciężarowych nie gniją? Albo dlaczego warzywa ekologiczne są kilkakrotnie razy droższe od tych bez napisu ekologiczne? Myślę, że już wiesz. Wstrzykiwane są w nie sztuczne enzymy, które zapobiegają właśnie takim procesom jak choćby gnicie. Przez to warzywo traci składniki mineralne, witaminy i smak. Możliwe, że za niedługo usłyszymy, że ktoś wynalazł wodę w proszku. Może ten przykład jest śmieszny, ale najgorsze jest to, że my na to wpływu niestety nie mamy. Tak więc powinniśmy uzupełniać naszą codzienną dietę dodatkowymi suplementami nie zawierającymi żadnej chemii. Brak któregokolwiek ze składników w organizmie może przyczynić się do rozwijania określonej choroby. Oczywiste jest to, że lepiej zapobiec samej chorobie niż chorować.
Firma Calivita International posiada szeroką gamę produktów zawierających jedynie naturalne składniki. Preparaty te opisane są szeroko na tej witrynie. Możesz je nabyć w naszym sklepie internetowym. To wszystko zależy od tego, jak bardzo cenisz swoje życie i zdrowie. Wybór należy do Ciebie. Pamiętaj jeszcze o jednym. Drugiego zdrowia nie będziesz miał już nigdy.